I need to know now, know now. Can you love me again? I need to know now, know now. Can you love me again? Can you love me again?
Siemaneczko moi kochani, z tej strony Mathel i to jest kolejny odcinek z FIFA 14 Ultimate Team powrotu do formy. No i dzisiaj zaczynamy kolejny mecz, kolejne wyzwanie. Dokonamy kilka małych zmian. Mianowicie trzeba wymienić obronę. No i to będzie chyba tyle. Jeszcze Walkera za Johnsona i Sturridge'a za Bentekę, który ostatnio nie jest w najlepszej formie, ale myślę, że da radę. Tylko nie wiem kogo puścić. Czy mam jakiegoś rezerwowego? Na przykład za Fernandinho. O kurde. Wymieniamy zawodnika Liga BPL. Przeszukaj mój klub. Mamy Sandro Iwanowicza Szczęsnego. Obrońca Fabio, Nocerino, Bendtner. O, nawet Boruca mamy. Ha, nie wiedziałem. Michu. Ten jest podobno dobry. Okej, damy. Michu, no nie jest jakiś najlepszy, ale Nocerino. Dajmy Nocerino, no. Zagra w tym ataku. Zobaczymy, jak sobie da radę. Sturridge i tak na ławkę rezerwową. I zaczniemy taki mecz. Zobaczymy, co tym razem Nocerino pokaże nam. Tym razem ma szansę wykazać się jako napastnik. Jeszcze chyba nigdy nie grał w angielskiej drużynie. W Milanie go miałem, pamiętam. W Serie A, znaczy w ogóle jak zaczynałem przygodę z FIFA, to tam grał w podstawowym składzie w mojej Serie A. Jeszcze takie początki były, kiedy powoli, powoli składałem tą Serie A. Tam był jeszcze Abbiati w podstawowej jedenastce, Robinho. Takie tam tanie karty. No i znów tutaj mamy problem z połączeniem się z przeciwnikiem. To troszeczkę oczywiście może potrwać. To jest w sumie normalne.
Więc żeby nie przedłużać, zrobimy tu małe cięcie. Myślę, że bez sensu jest tutaj takie przedłużanie i widzimy się za chwilę. Ok, mamy przeciwnika, widzimy Real Madryt, herb, weźmiemy żółte stroje, ponieważ ostatnio były szczęśliwe, więc tym razem może też nam pomogą. I mamy również Serie A, Chicharito, Sturridge, Ozil, Willian, Gibbs, Vidal, Vidic to był tak. Vidal zawsze widzicie mieli, ale okej. Od razu tracą piłkę. Przejęcie Gidi, Remi, który ostatnio nie gra najlepiej. Dobra, Walker, spokojnie. Podanie. Ach, myślę, że stracimy piłkę. Spokojnie. Nie śpieszmy się, aczkolwiek tracimy piłkę, idzie kontratak. Widać, że drużyna przeciwnika jest na pewno droższa. My gramy taką dość tanią tą drużyną BPL i mamy rzut rożny dla przeciwnika. Zbliżenie na Petra Czecha i rzut rożny wrzuca do środka, tam Sturridge, nie ma niestety przeciwnik Benteke, niestety chyba. Na szczęście nie ma właśnie Benteke, więc nie ma tutaj jakichś powodów do obaw. Tutaj obrona w ogóle, co ta obrona robi przeciwnika? David Luiz tak zapuszczony i Sturridge w 8 minucie nam strzela bramkę. To będzie nasza druga porażka w tej lidze, w drugiej lidze, więc powoli możemy. Musimy się starać, żeby do tej drugiej ligi, no chciałem powiedzieć, że się powoli przyzwyczai do tych porażek, aczkolwiek bądźmy dobrej myśli. Podanie teraz Magidi, zagranie, no i Peter Czech łapie tą piłkę bez żadnych problemów. Właśnie wybijałem daleko do przodu, tam nasz obrońca przejął piłkę spokojnie, Nocerino tym razem, Nocerino tam, no kurde, nie wiem, co tutaj zrobić. Nie ma napastników takich oryginalnych. Dobra, Remi teraz do naszego obrońcy, co zrobi tym razem? Rzut wolny, czy... Dobra, rzut wolny, Santi Cazorla. Kolejny rzut wolny w wykonaniu tego zawodnika, no i bramkarz łapie bez żadnych problemów, wybija teraz daleko do przodu. 12 dopiero minuta, wynik tutaj po stronie przeciwnika, przegrywamy 1-0 w tak wczesnej fazie gry. Aczkolwiek możemy się jeszcze tutaj poprawić. Podanie teraz Nocerino.
Nocerino wrzuca. Ach, no nie było tam nikogo. Myślę, że tam, jeśli tam zagrałby Benteke, to próbowałby jakimś może szczupakiem zaskoczyć Czecha. Okej, przejęcie piłki, chociaż... Dobra, mamy piłkę, mamy piłkę. Nocerino spokojnie. Ach, do Remiego, który traci piłkę. No Remi... Nie umiem tym zawodnikiem grać, jest taki gdzieś dziwny. A chociaż wiele moich przeciwników, z którymi miałem do czynienia, którzy mieli właśnie w składzie Remiego, grali nim doskonale. Remi strzał głową i Czech łapie, wyciągnął się jak struna i bez żadnych takich większych problemów złapał tą piłkę. Spokojnie, obrona, widzę, Vidic nie jest na pewno szybkim obrońcą, więc możemy wykorzystać tą szybkość naszych tutaj napastników, a głównie tutaj Remiego i Baines strzela słupek, wrzutka i Czech nad poprzeczką wyprowadza tą piłkę i Santi Cazorla będzie miał teraz szansę wrzucić. Tam jest David Luiz głową jeszcze próbował skierować do bramki, nic z tego, nic z tego. 24 minuta i z tego co zaobserwowałem, poprawiamy się tutaj w grze w ogóle. Budujemy więcej tych akcji. Stajemy się coraz groźni, coraz bardziej groźni. I może ta druga połowa będzie jakoś owocna dla naszej drużyny, a może nawet jeszcze w tej połowie zdołamy strzelić tą bramkę wyrównującą. Teraz wrzutka, przeciwnik nie zdołał tutaj oddać strzału. Teraz Remi. Remi na szybkość całą obronę mija. Jeden po drugim. Teraz będzie wrzucał. Santi Cazorla. Ach no, Ramirez niestety machnął się i ta piłka przeszła dalej. Teraz idzie kontratak. Wypuszczenie Ozila, który nie miał szans dojść do tej piłki. Przejęcie piłki, zagranie teraz. No i nic z tego. Magidi również szybki, szybki tutaj prawo skrzydłowy. Prawy pomocnik to jest w sumie. I myślę, że bramkarz, tak, to będzie piłka dla bramkarza. SKS, drużyna w skrócie, nie wiem nawet jak się ta drużyna nazywa. Nocerino, który jest pomocnikiem, aczkolwiek u nas musi grać na pozycji napastnika. W drugiej połowie myślę, że mam nadzieję wpuścić właśnie Benteke czy... Kurde, aż to zagrał. Benteke czy właśnie Staridzia, który może gdzieś tam spróbuje zagrozić temu bramkarzowi. I Remi chciał uderzyć Nocerino.
I w ogóle ładna akcja, tylko to wykończenie było no nie najlepsze. Ramirez, Willian. Willian, może tutaj coś jeszcze pokażę w tym meczu. Teraz podanie do Magidiego. Magidi. Magidi wrzuca, no i mamy rzut rożny. Niecelnie, niecelnie. Tutaj nie zdołał dokładnie wrzucić. Santi Cazorla, David Luiz jest w środku. Ach, jednak obrońca zachował się lepiej. No i przejął tą piłkę. Walczy do końca. Chicharito to jest Hernanes. Próbował przejąć, niestety mu się to nie udało. I Remi. Zagranie, no i nic z tego. Wypuszcza teraz Chicharito, który nie miał szans. I David Luiz daleko do przodu. David Luiz przeciwnika bez żadnych problemów opanował tą piłkę. David Luiz, Ramirez, Nocerino, który myślę, że wkrótce opuści boisko. To jednak był zły pomysł. Puszczając go do tej pozycji. Santi Cazorla strzela pierwszą bramkę w swojej karierze w moim klubie. 45. minuta, tak ważny gol na zakończenie tej połowy, tej części gry. No i proszę Państwa, będzie ciekawie do samego końca. Sędzia już doliczył, miałem powiedzieć, kilka minut i w tym momencie kończy tą połowę. Dokonajmy tej zmiany, bo jednak ten Nocerino no nie najlepiej tutaj gra. Ja nie wiem, czy Starić, czy Starić, bo jest bardziej wypoczęty. Okej. Okej. Koniec pierwszej połowy. Na razie mamy remis i zobaczmy, co teraz pokaże nam nasz zespół Willian. Myślę, że ten mecz może być dla nas meczem zwycięskim, aczkolwiek niczego nie obiecuję, ale powoli łapie tą formę i może zdołamy strzelić tu jakąś jeszcze bramkę, może stracimy, no nie wiem, nie wiem. Podanie teraz do Williana, przeciwnika, wrzutka, David Luiz pięknie głową wybija. Starić, podanie do Remiego, Remi na szybkość. Zobaczmy, co teraz robi Remi. Mija jednego, minął drugiego. I czy będzie faul? Nie ma faulu. Chociaż można się kłócić z tą decyzją arbitra. Starić, wypuszczony Starić. Przejęcie piłki, Peter Czech wyjaśnił dalekim wybiciem do przodu. Tam jeszcze dojdzie Starić, doszedł właśnie do tej piłki Starić, jest Remi. Jest Remi. A i piłka została przejęta przez obrońców i przeciwnik buduje kontratak.
Nie popełnimy żadnego głupiego błędu, który może nas później drogo kosztować. Podanie właśnie do Remiego, <sighs> który nie wiem, czy jest takim dobrym tym napastnikiem, ale w sumie... O, o. Peter Czech na szczęście zdołał wybić tutaj przed tym natarciem tego napastnika. Podanie Remi, no nie zdołał dojść do tej piłki. To podanie nie było mądre. Wypuszczenie tam Willian i Gidi. Peter Czech, znowu zagranie do bramkarza i tym razem niecelnie. Musimy coś zacząć robić. Teraz zagranie do Navasa, który strzela. No i Czech z małymi problemami, ale jednak broni. Będzie wrzutka. To będzie wrzutka. Co tym razem zrobi Walker? Podaje teraz do Remiego. Zobaczmy jego szybkość. Jest w sumie Navas. Został minięty, biegnie. Wrzutka. Ach, tutaj piłka odbita od obrońcy. Trafia do przeciwnika i buduje kontratak. Ramirez. Wiele zawodników tutaj powtarza się nam w dwóch drużynach. Strzał broni Peter Czech. Naprawdę dzisiaj spisuje się świetnie. Czyżby mała zmiana? W sumie Remi. No dobry tutaj szybkościowo, spisuje się na pewno. Więc nie wiem, czy opłaca się go zmieniać. Myślę, że nie do końca. Aczkolwiek Benteke mógłby tutaj zagrozić w polu karnym, zwojować coś strzałem głową. I mamy zmianę u przeciwnika. Aż trzy zmiany dokonał. Rooney wejdzie, wejdzie Cavani, wejdzie Lennon. Widzę, że Lennon jest na pewno szybkim tutaj pomocnikiem. Rooney no może zagrozić. Okej, wrzutka. Strzał tam Cavani pewnie na jakieś wrzutki będzie został wpuszczony właśnie w tym celu. Ale zobaczmy, jak to wszystko się potoczy dalej. Zagranie teraz 63. minuta. Cavani. Willian, który jest na pewno dobrym jestem pomocnikiem. Zobaczmy, Remi wypuszcza tam Santi Cazorla. No, Santi Cazorla nie jest szybki, to był troszeczkę głupi pomysł właśnie z wypuszczeniem tego zawodnika. Sturridge do Remiego. Sturridge, Remi. Mamy bramkę. Mamy bramkę. Sturridge spokojnie, finezyjnie umieszcza tutaj piłkę w siatce. Bramkarz bez szans. Zobaczcie tą powtórkę. Tu wypuścił David Luiz, źle ustawiony. I to było pewne, że zdobędzie bramkę. Teraz jednym zawodnikiem próbuje przeciwnik naparzać. Naparzać na bramkę.
Przejęcie, podanie. Broni na szczęście. Fuksem tutaj wychodzimy cało z tej akcji. Aczkolwiek przeciwnik staje się coraz bardziej groźny. David Luiz daleko do przodu. Daleko do przodu Dawid. Och, no niestety nie tym razem, niedokładnie i Peter Czech będzie zmuszony rozegrać tej od bramki. 71. minuta. 71. minuta i przegrywamy, znaczy wygrywamy w sumie 2-1, aczkolwiek nie czuję się jak zwycięzca, naprawdę. Wybicie tutaj pięknie na aut, pięknie tutaj dobrze pomyślał obrońca, wybijając właśnie tę piłkę. Nie ma zabawy w obronie. I Walker do Sturridge'a. Sturridge, świetny napastnik, naprawdę. Może tak niedoceniany w tej Fifie, ale naprawdę można nim zrobić wiele ciekawych akcji. Jest szybki, ma ten strzał bardzo dobry. Teraz Remi wypuszcza właśnie... Nie, to Sturridge wypuszczał Remiego, ale Remi został przepchany przez Dawida Luiza i ja się wcale nie dziwię. David Luiz, klasa sama w sobie, obrońca wysokiej klasy. Obrona, David Luiz. Mamy w meczu tutaj dwoje Dawidów. Willian. Willian, zobaczmy jego strzał finezyjny w tym momencie uderza. Piękny strzał, ale Peter Czech wychodzi cało z tej akcji. Ale naprawdę Willian potrafi uderzyć z daleka. Wrzutka, ale Peter Czech wyszedł z bramki i pięścią musiał tutaj interweniować. Spokojnie Remi. I czyżby spalony? Nie wiem, gdzie tu był spalony. Dobra. Powiedzmy, że był spalony. Okej. Zobaczmy, co zrobi przeciwnik. Przejmujemy piłkę. O to chodzi, o to chodzi. Wypuszczamy naszego Sturridge'a, który jest no już troszeczkę zmęczony, aczkolwiek nie był on do końca wypoczęty w ostatnim meczu. No i troszeczkę zmęczony musiał wejść na murawę. To była dobra decyzja, strzelił nam bramkę. Wypuszczenie do Remiego, Santi Cazorla, Remi. I czyżby kolejny spalony w wykonaniu właśnie Remiego, tak. 2-1. Remi walczy, tutaj biegnie za Ramiresem, chciał przyjąć piłkę, ale mu się to nie udało. Obrona. Nie, nie, nie popełnijmy głupiego błędu. Peter Czech pięknie broni, proszę Państwa. Broni pięknie. I rzut rożny to może zakończyć się dla nas niedobrze. Znaczy, no źle się tutaj dla nas zakończył, bo się pomyliłem. Ależ Remi przejął tą piłkę, zagranie do Staricia, jeszcze mamy szansę na kontratak, niestety Starić nie opanował i przeciwnik będzie w dalszym razie tutaj napierał na naszą bramkę. William. Grajmy spokojnie teraz. Szanujmy tą piłkę do samego końca. Wypuszczenie jeszcze raz do Staricia. Starić. Ach, ładna akcja, ale Peter Čech opuścił bramkę, no i pięknie interweniował. Dajmy super ofensywny, bo nie ma co, nie ma co. David Luiz, David Luiz, spokojnie Remi. Ręce mi się trzęsą tutaj straszliwie. 3 punkty to naprawdę są bardzo pomocne. No i mamy koniec meczu, mamy wynik 2-1. Starić też strzelił przeciwnika, ale na szczęście wygraliśmy ten mecz. Zobaczmy jeszcze zawodnika meczu. Zawodnik meczu Peter Čech, drużyny przeciwnej, no naprawdę zaliczył wiele świetnych interwencji po naszych akcjach. 425 końców na nasze konto ląduje właśnie. Co do strzałów, mieliśmy 10 strzałów, w tym tylko 5 celnych, czyli taka połowa. U przeciwnika ta celność strzałów była 100%, 6 strzałów, w tym 6 celnych oraz celność strzałów, jak sami widzicie, 100%, u nas tylko 50%, no to w sumie to można wnioskować samemu. Dokładność podań po naszej stronie. No powiem szczerze, że mecz był dość wyrównany, no i chcąc czy nie chcąc zdołaliśmy wygrać w tym meczu. I to by było na tyle w tym odcinku. Ja zapraszam wszystkich do subskrypcji tego kanału, lajkowania oczywiście filmów. Zapraszam oczywiście na fanpage Wirtualna Gwiazda oraz Paczkoholicy. Link znajdziecie w opisie. To by było na tyle. Cześć!